Pokój i dobro. Dzisiaj w Ewangelii y, słyszymy ostrzeżenie, które Jezus kieruje do faryzeuszów, mówiąc im, że biada im, ponieważ składają dziesięciny, nawet z najdrobniejszych produktów rolnych, natomiast zaniedbują to, co jest naprawdę ważne, to znaczy sprawiedliwość i miłość. Miłość, która jest najważniejsza. To ostrzeżenie dotyczy także nas, bo my również mamy czasami taką tendencję, żeby myśleć jak faryzeusz, to znaczy znaleźć sobie jakąś jedną rzecz, którą robię dobrze i tłumaczyć sobie, że skoro tę jedną rzecz robię dobrze, to właściwie już się nie muszę nawracać. Na przykład nie muszę kochać moich bliskich, z którymi jestem skłócony, bo przecież codziennie odmawiam różaniec. No to chyba jestem dobrym człowiekiem, jak odmawiam różaniec. Albo chodzę do kościoła, albo nie wiem co jeszcze, <laughs> głoszę filmiki ewangelizacyjne na YouTubie. Każdy z nas ma taką pokusę, żeby jak faryzeusz powiedzieć sobie, jestem sprawiedliwy, bo robię to albo tamto. Tymczasem Jezus mówi ci dzisiaj, nie zaniedbuj tego, co robisz dobrze, ale dostrzeż to, że najważniejsza jest miłość. W tym, co Jezus mówi do faryzeuszów, a także do mnie i do ciebie, jest też pewna pochwała, bo Jezus docenia to, że oni składają dziesięcinę z tych produktów rolnych. I to może być taki punkt wyjścia, żebyś się ucieszył tym, co robisz dobrze, żebyś ucieszył się tym, że właśnie udaje ci się może odmówić ten różaniec, albo udaje ci się coś innego wartościowego zrobić. I żebyś wychodząc od tego, co robisz dobrze, wychodząc od tego, co jest właśnie wartościowe, żebyś po prostu spróbował zrobić kolejny krok, to znaczy bardziej skupić się na tym, żeby naprawdę kochać, żeby naprawdę być dla drugiego człowieka. Tego Ci na dzisiaj życzę, żebyś spróbował wyjść ze swojego takiego zamknięcia i otworzyć się na miłość.